Jestem. Zaczekałem jeszcze, aż Ania wróci, bo mi napisała, że właśnie wraca do domu. No to chodźmy. Mam nadzieję, że ten rozdział faktycznie się uda w tą godzinkę zrobić, bo już jest późno. No to zobaczymy. Znaczy w sumie tak jakoś tak nam weszło, nie? Fajnie, że, że te raczej rozdziałami gramy na tych streamach. Bardzo dużo szczurów wszędzie.
Ils sont là. Amicia, tous ces gens. C'est ma faute.
Pas du tout. On sait tous ce qui s'est passé là-bas.
No.
N'y pense pas trop. On retourne à la carte. C'est pour ça que t'es là.
O nie. No, no tak, bo tutaj są, popatrzcie, to już e, wiatraki są i tak dalej. To ci wszyscy ludzie, którzy się...
Tout ça sera bientôt fini, Hugo.
Les rats ne laisseront pas faire.
Hmm.
Ils sont contents maintenant.
Les rats n'auront pas d'autre choix que d'aller au diable.
Świetnie.
Ils vont se défendre.
C'est rien que des animaux stupides, Hugo. Nous, on est trois humains malins et forts.
Je sais pas.
Dis-moi vers quel brasier tu veux aller. Je dégagerai un chemin.
Sophia, ouvre-nous un passage!
Restez dans la lumière.
Dobra, nie musisz tak krzyczeć. Znaczy, fajnie, że ten jakby kieruje zawsze to w stronę światła, nie? Tylko szkoda, że <laughs> niekiedy nie ma sensu.
Ça ira comme ça.
Bien.
Bier patyka. Ale tak, istotnie, no, ci wszyscy ludzie tutaj nie żyją. W sumie trochę na, nasza w tym wina. Znaczy w sumie Hugo, bo to on się wkurwił. No tak czy siak te szczury by się pojawiły. Gdzie nie pójdziemy, to one się w końcu pojawią. Ale w tym mieście, w którym byliśmy na początku, one się pojawiły zanim w ogóle myśmy tam dotarli. Dobra, dawaj pryzmat.
Ouvre-nous la voie, Sophia!
Restez près de moi. Attends, ne va pas trop loin. Il commence à faire trop sombre.
Dobra, dobra, tylko właśnie chciałem, myślałem, że wiecie, że zmienimy stronę, ale nie zmienimy. A skrzynka tu jest.
Arrête maintenant!
J'y vais.
Dobra, zobaczmy tu. Hmm, wydaje mi się, że po prostu trzeba będzie... Tam nic nie ma po drodze. Trzeba będzie użyć teraz pryzmatu, żeby się cofnąć po patyk chyba.
Sophia, éclaire le chemin pour nous!
Restez dans la lumière.
Tak mi się coś zdaje.
Mon prisme reçoit peu de lumière ici.
Sophia, ouvre-nous!
Restez près de moi.
Okej, rozświetliła, ale i tak nie zdążyły zjeść. O, żeś ciebie szlak.
Hmm. No to może jednak nie. A propos tego pierwszego miasta, tam padła kwestia, że to po wydarzeniach z ularzami się tułali dobre kilka tygodni, więc w sumie szczury mogły tam dotrzeć pierwsze. Nie jestem pewien, czy tak to było. Okej, tu coś w ogóle jest. Ognisko. Już to chyba będzie krótko płonąć. Hmm. No to nie wiem. O to może masz rację?
Ouvre-nous la voie, Sophia!
Restez dans la lumière.
Regardez, des survivants! Viens, tu peux lâcher.
On va vous aider!
O, oni tam se siedzą z tym. Oh shit.
Laissez-les! Pitié!
Bon sang.
Ja pierdolę.
Je vous hais! Je vous hais tous!
C'est fini. Partons. Viens.
Ja pierdolę.
Ça va s'arrêter.
C'est trop tard.
Ktokolwiek zdołał ocaleć. Jeb, kurwa, jeb, kurwa, nie ma.
Tout détruit.
Znikają wszyscy. Pojebane. Okej, mamy wóz.
Ce chariot.
Oui, ça nous protégera.
Il y a quelque chose sur le sol.
Une poutre.
Ça paraît lourd.
Il faut trouver un moyen de la bouger.
Ja, jakoś musimy to zaczepić się liną o to, żeby to odciągnąć. Tam sobie coś płonie. Nie, to stamtąd musimy to wziąć. Hmm. Ale wydaje mi się, że po prostu możemy tam strzelić bełtę. Właśnie. I to sobie będzie tam płonąć. Użyj pryzmatu z wózka.
Sophia, ouvre-nous un passage!
Restez avec moi.
Przejdziemy się tam. I zaraz wyciągniemy ten wózek.
Attends, ne va pas trop loin. Il commence à faire trop sombre.
Dobra. Teraz w wózek. Znaczy właściwie w belkę.
Tenez-vous prêts! Restons à proximité.
Dobra. Trzymamy... O, shit! Trzymamy się blisko wozu. Okej, świetnie, podrożen.
Ouh, c'était moins une.
Dobra, naczynko jeszcze mamy. Co teraz? No przydałoby się gdzieś tam iść z tym tam. Są tam jakieś lampy zaświecone, więc może ktoś tam jeszcze żyje.
On va là. La carte. Le porteur. C'est lui la clé.
Mais tout est si vieux ici. Il est mort il y a longtemps.
Il restera forcément quelque chose. Quelque chose pour te sauver.
Hmm.
Je m'en fiche de moi.
Ne dis pas ça. Tu es... Tu es tout.
Eh, vous allez arrêter de vous torturer l'esprit tous les deux.
Tak, pytanie, czy jakby wiecie, on jako nosiciel faktycznie umarł, to czy to by się skończyło?
Oui, on est en enfer, mais on a une piste. Alors on reste soudés et on va jusqu'au bout.
Elle a raison.
Wydaje mi się, że nie.
C'est tout ce qui nous reste.
Je sais.
Et je suis sûre qu'il y aura des survivants. Leur palais, c'est une vraie forteresse.
C'est vrai. C'est le devoir du comte d'offrir refuge à son peuple.
Oui. Lui, c'est un vrai chevalier.
Ta, mhm, jasne. To co, dotarliśmy tutaj do kaganka z kwiatów i dalej nie przejdziemy, tak? Jakieś flagi. Hmm, no, tam coś sobie płonie. Chodźmy.
Allez.
Chodźmy tu. Tak, tak, było powiedziane, że nosiciele zbyt długo nie żyją. To akurat wiem, tylko że oni chcą go uratować, nie? Natomiast pytanie, czy... Czy po prostu jak nosiciel umrze, to co? To po prostu już nie będzie ten? Nie będzie plagi? Szczury się wycofają, czy coś? W sumie niepotrzebnie zużywałem to. Wystarczyło pryzmat użyć.
Sophia, éclaire le chemin pour nous.
Restez dans la lumière.
Là-haut. C'est bon, tu peux lâcher.
D'accord.
Monte.
Mhm, tak, i tutaj już właściwie to jesteśmy przy mapie.
On y est. Enfin.
O nie!
Quand je pense que c'était juste sous notre nez.
<laughs>
Alors, Basilius, où es-tu?
Tak, ale przypuszczalnie ten pierścionek jest yy, kluczem.
Où est-ce que tu caches ton trésor le plus précieux?
Chociaż nie, to nie miałoby sensu, bo ona była
Sous terre.
Oui, il doit être juste en dessous.
zamknięta tam.
La carte pourrait être le point d'accès.
On va la briser?
Mhm.
J'ai l'impression.
Okej. Nic nie widzę, ale... Aha, o, zepchnijmy kolumnę.
Reste là, d'accord? Prête?
Pousse!
Pewnie jest jakieś normalne wejście, ale... Na co komu normalne wejście?
Ça fait un bien fou.
Pauvre carte.
Oui, c'est dommage parce qu'elle était très vieille.
Biedna mapa, no faktycznie.
Ouais.
Allez, viens.
Jak cię uleczymy, to ci wybudujemy, kurwa, lepszą mapę. Tak mi się wy wydaje, że nie znikną od razu.
Ale to chyba nie następny rozdział się ładuje? Nie, dobra, <laughs> okej. Cutscenka. To by było dziwne.
Une galerie. Ils l'ont condamné.
Skąd szczury wiedzą, gdzie, gdzie jest nosiciel?
Mais pour quelle raison?
Czują go.
Allons voir.
Ale właściwie za nim podążają, nie? Pewnie im trochę zajęło dotarcie tutaj jakimiś podziemnymi tunelami pod morzem, ale i tak.
On y est. Viens.
Belki nie mogły przesunąć wielką kamienną kolumnę bez problemu już
Il fait trop nuit.
Mais la nuit a peur de toi aussi.
przewrócą. Była stara, połamana.
Un peu de lumière, et elle disparaît.
Descends, ça va aller. Regardez, ça mène quelque part. C'est ici. Je le sens.
Personne n'est venu ici depuis très longtemps.
Me lâche pas la main.
Bien sûr que non, t'inquiète pas.
Dobra, spokojnie. Jakie schody wykute tutaj, kurde. Czekajcie, kota wypuszczę, bo mi będzie miauczała teraz. Okej. Okay. Już idziemy na dół. A proszę bardzo. Tak coś właśnie przeczuwałem, że takie oświetlone te kamienie były dziwnie. No i proszę bardzo, są, są surowce. Dziwo sporo teraz żeśmy
Il fait de plus en plus noir.
potracili.
Je vais nous éclairer.
Je veux bien.
Okej.
Attendez, il se passe quelque chose.
Oh, pitié, non.
Proszę nie. O, uuu.
Bonté divine.
Ciebany. Okej.
Regardez la taille de cet endroit.
C'est quoi ça?
Une espèce de temple?
On dirait, oui.
No jebitne to jebitne, no.
Sur le sol, regardez, c'est encore le symbole de l'ordre.
Tak, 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 jest faktycznie.
Oui, c'est bien ici.
Basilius est là. Quelque part.
Po jakieś wrota gdzieś. Pewnie z tego, z pałacu się tutaj też da dostać. W jakiś sposób. Resztki, trzy resztki mi pomogą. Ach, sprzęt mogę. Pięć jeszcze potrzebuję na... Trzy, przepraszam, potrzebuję na ulepszenie procy. A co mi to da ten sprzęt? Może nieść dodatkowe zasoby alchemiczne dzięki nowej kieszeni w torbie. Nie pomoże mi to przetwarzać nic.
Regardez cette porte.
Quel chaos. Que s'est-il passé ici?
Coś tu się rozjebawszy.
Ces traces, il y a eu une explosion ici.
Mhm.
C'était un, un accident?
Je dirais qu'on les a faites sauter.
Oui, quelqu'un voulait vraiment rentrer.
Allons voir le reste.
Dobra, chodźmy.
Il y a eu une autre explosion ici aussi. La porte est détruite.
C'est forcément elle.
Słaba badaczka z matki, w sensie z Beatrice?
Aelia, elle s'est enfuie de la chapelle.
Elle a détruit tout ça?
Mhm.
Elle voulait reprendre Basilius. Elle a forcé le passage. On est sur sa piste.
Ja, tylko że... A nie, tędy musimy przejść, dobra.
Il y a un espace derrière.
Ma sens.
Essayons de passer.
On va vraiment passer par là?
Ne t'inquiète pas, ça tient depuis des siècles. On s'enfonce encore.
Przez kilkaset lat się nic nie zawaliło.
J'espère qu'on va la retrouver quelque part.
Nie, no jasne, nie? Tylko że gorzej jak... Jak teraz tego dotkniemy i się zawali.
On verra bien.
No tak, tak, no ale to powinno, wiecie, zakon, symbol zakonu, była ta mapa u tego, tego, więc zakon o tym wiedział, o tej całej wyspie. Nawet nie próbował cokolwiek zrobić w związku z tym. Nie, nie, zamkniemy go gdzieś tam i tam mamy laboratoria. Tak, bo tam szczury nie dotrą, no jasne.
Descends prudemment.
D'accord.
Może chcieli to znowu coś spróbować, żeby od, od, odłożyć to po prostu w czasie, tak jakby mm, przez, przez pół roku był spokój, tak?
Un glissement de terrain.
Jak to całe Guyenu padło i tak dalej.
Si c'est Aelia, elle a tout mis sans dessus dessous.
Elle avait peur pour Basilius.
Papieża żeśmy ubili, szczurzego.
Elle avait raison.
To pół roku był spokój, dopiero teraz się... Tak naprawdę jakby od tej akcji z pszczela... pszczelarzami się zaczęło, z tymi szczurami z powrotem? Trochę połamane te drzwi.
C'est coincé.
Eee, drzwi nie drgną.
Hé, attendez, ces barils, ils sont remplis de feu grégeois.
C'est pas une arme, ça?
Pas toujours. Ils devaient s'en servir pour maintenir leur feu allumé. Il y en a un encore scellé.
Tu penses que ça peut exploser?
Dans un baril comme celui-là? Ouais. Essayons sur cette porte.
Pour de vrai?
Świetnie, to rzucaj.
Ah, ces murs ont résisté assez longtemps.
Śmiało, ja stanę tu i się schowam.
Mais...
Je m'y connais pour faire exploser des choses, crois-moi. Là. Tous aux abris. Amicia, tu t'occupes de l'enflammé.
Est-ce qu'on est assez loin, là?
Czy miałem dobry pomysł?
Oui, baisse bien la tête surtout.
Jebłony.
Oh, ça a marché!
Piękny rzut, tak dokładnie, nie?
C'était bruyant.
No głośno w chuj.
Tu vois? Ça tient. Allez, venez, tout ira bien.
Rzut piękny. Po prostu wzięła i kurde postawiła na ziemi. Ale jebło niemiłosiernie, no. No i co mi tutaj? Gówno mi z tego, no. Potrzebuję trzech resztek. Naprawdę nie jest dużo. Czekajcie, tutaj coś... Okej, tam mam kolejną beczkę chyba do wysadzenia.
La porte est en piteux état.
Hmm. Jetons un coup d'œil.
Można na przykład przejść tędy. Nie trzeba nic wysadzać na razie.
Albo po prostu można wysadzić stąd.
Encore un bar.
Ah, mes oreilles!
Bon sang!
Tout le monde va bien?
Je crois.
La voie est libre. On y va.
Czas przywyknąć do tego, będziemy teraz wszystko wysadzać, słuchajcie. To otwarte. No to jest kolejna beczka po prostu do rozwalenia. A wymyślili z tym piskiem, nie?
Incroyable. Regarde.
Il y a des oiseaux ici?
Oui, des oiseaux des grottes.
O, świetnie, wysadziliśmy to tylko po to, żeby...
Ça veut dire qu'on n'est pas seul ici.
żeby zdobyć piórko.
Et il n'est pas seul non plus.
Exact. Continuons. Et peut-être qu'on le croisera.
Ta.
Si il n'a pas eu trop peur.
Teraz to już pewnie nie żyje, zdech na zawał.
Oui.
Ten szczygieł. Ale coś miałem tylko powiedzieć, że... Resztki, resztki, tak! Dobra, walić szczygła, ja chcę procę moją. Tak, czy lepiej coś innego? Sens połączony z igniferem. Ulepsza amunicję alchemiczną. Okej, po prostu jeden zamiast dwóch będziemy mogli rzucać. Tylko zasoby alchemiczne dzięki kieszeni w torbie. Dobra, dawaj tę procę, kurde. Ja chcę mieć procę i chuj. Dobra, lecimy. Nawet nie wiem do końca, czy mi potrzebna. Eee, co do tego strzygła i w ogóle to... No cóż, spore szkody tutaj wyrządziliśmy
Des morts.
La garde de l'ordre, sans doute.
po to, żeby piórko zdobyć, ale jeszcze ani jednego z tych ptaków nie spotkaliśmy.
On a retrouvé la piste d'Aelia.
Ona mu zawsze to obiecuje.
Elle aimait pas faire de prisonniers.
Ils l'ont poussée à bout, j'imagine.
O, o jest i sztylecik, znaczy nożyk.
Ces marques sur la porte, c'est son œuvre. Ça a dû s'effondrer derrière elle. Comment on ouvre ça?
Okej, mamy jakiś wózek. W sumie to pisk nie jest in real life, jak coś jebnie.
Je crois qu'elle est passée par ici.
Tak, tak, to jest pisk, to prawda.
Regardez, il y a un autre baril de feu grégeois sur le chariot.
Oh! Ça... ça a l'air dangereux.
Ale po prostu jakby zazwyczaj tego w grach nie ma, nie?
Là, une manivelle.
<laughs> Dlatego się zdziwiłem.
Voyons voir.
Ale tak, ewidentnie.
Elle ouvre la herse.
La charrette va rouler.
Eh bien, c'est parti.
Oh.
C'est ouvert, je crois.
No i znowu jebło.
Tu sais, je commence à la voir en toi. Aelia.
Parce que je suis aussi désespérée qu'elle.
Parce que tu n'abandonnes jamais.
Ah, bien. Oh, comment est-ce possible?
No cóż.
C'est quoi cet endroit?
Totalnie rozumiem jej uczucia.
Cette porte là-bas va vite nous le dire.
Zrobi wszystko, żeby ocalić brata.
On ne devrait pas être ici.
Eh ben, on y est.
No dobra, tu będzie jakaś kurwa zagadka.
Non, non!
Ah, on a besoin de feu! Amicia, vite!
Dobra, przynajmniej tu będziemy bezpiecznie. O, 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 okej, dobra. Poszło. Shit, to się odjebuje.
Je le savais! Cet endroit est mauvais!
Attendez, attendez! Ces feux, ces rails. Ils ont construit tout ça pour les tenir à l'écart.
Wrócić zawsze możemy, widzę.
Oui, on peut dégager le passage.
Si tu le dis.
Ale przyjdą u nas.
On commence où?
Okej, musimy tu ściągnąć wozy i jakoś mieć, kurde... Dobra, trudno, no spróbujmy zacząć od tego.
Bon, ces braseros peuvent être déplacés.
Zobaczmy, co nam to da.
Monter sur rail, nourri au feu grégeois.
Euh, L'ordre sait comment y faire avec les rats.
Malin.
Bien, voyons voir.
Okej, no jak mamy już ten wózek tutaj, to co możemy z nim zrobić? Możemy co najwyżej dojść też, widzę, po szynach do innych wózków? Czy mamy je po prostu tam wepchnąć na te miejsca, czy coś?
Bien, on peut aussi les pousser. Tu m'aides?
Bien sûr.
Oui.
Allez!
E, chyba nie z tej strony. Spróbujmy od tej. No tak mi się wydawało, że po prostu musimy je...
Oh, c'est coincé.
Bon sang, les rails sont endommagés.
Aha, okej. Czyli nam to gówno dało. To jakim cudem to ściągnęliśmy? No nieważne. To nic, musimy wrócić. Czyli ten wózek był du- dupny. Nie, on tylko jest jakby do szyny przymontowany. Więc więcej nie zrobimy. Próbujemy teraz z tym. Mhm.
Venez ici.
Alors vous avez déjà vu ça avant? À l'autre bout du pays? C'est pas une coïncidence, j'imagine.
Non, c'est la macula qui relie tout.
O, czy będę do, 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 do tego rezydenta ogrywał?
Voilà.
Eee, Okej, a tamten się zablokował znowu tam. Bardzo chętnie bym ograł, tylko chyba nie mam za bardzo jak. Zorientuję się, że tak powiem <laughs> jeszcze, czy, czy mam możliwość, ale raczej, raczej nie, raczej nie jestem pewien. <laughs> Raczej wiecie, nie będę kupował tego dodatku specjalnie.
Et voilà. Tu tiens le coup, Hugo?
J'ai peur.
C'est normal. Mais ça va aller.
Hmm. Okej, kogoś tutaj zżarło. Żeby to był pierwszy wózek, który mogę sobie tak po prostu prawnie przesunąć, bo z tamtym w sumie nie skupiłem się za bardzo, o co chodziło, ale nie mogę tam podejść <laughs> w każdym razie. On się gdzieś tam zablokował. Dobra, tu lecimy tak.
Les rails se rejoignent. Changeons de direction.
Mhm. O, jak go kurde.
Un moyen d'atteindre ce brasero?
Aha, bo tu ma koła i tu ma koła. Tu
Un de tes petits tours
On est en sécurité.
nacisnęli, jedne
d'alchimiste?
Tant qu'on a ses feux.
podskoczyły, drugie się ścisnęły.
Oui. Tout ce feu grégeois, je comprends maintenant.
Oh, le pont est juste après.
Mais cette épave bloque le passage. On peut l'enlever?
Je sais pas, il faudrait voir sous un autre angle. Revenons en arrière.
No tak, no tutaj znowu ten brak. Dobra, czekajcie, bo tam jest jeszcze opcja podejścia do tych skrzynek. No hello, hello, Ola. W końcu pojawiła się. Dzień dobry. Co ja tu kurde zrobię? Chyba, że wiecie, zrobimy jak myślałem. Shit, tu jeszcze też można zeskoczyć.
Carte de l'endroit.
O, okej.
On peut voir les rails et les braseros.
Pas une carte, un plan. On peut voir les mécanismes.
Il y en a d'autres. Là! On dirait le château d'ombrage, Amicia.
C'est vrai.
O, to z jedynki miejscówka.
C'est la cour avec le système de braseros. Et ça, c'est quoi?
Encore des plans. Ceux-là ont des noms. Danemark, Constantinople. Et là, on dirait l'Afrique, l'Asie.
Okej, czyli mocna siatka, nie tylko Francja.
J'ignorais que l'ordre étendait son influence aussi loin.
Ça peut arriver n'importe où.
Quoi?
La peste. Allons, allons-y.
Mhm. Co nam też otworzyło oczywiście teraz możliwe ścieżki, że ej, zawsze możemy robić kolejną część Plague Tale w innym kraju. <laughs> A czy ja jestem w stanie tam sięgnąć? Nie. A, przydałaby się smoła. Eee... Jak mam stąd wyjść teraz? Wyjdę tu i co? Ta nie chce pryzmatu używać.
On doit pouvoir se débarrasser de cette épave.
No pewnie jakiś jest.
Non!
Allez!
C'est compris.
Tak, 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 do wózka. Tu nawet coś do wzięcia było. Ha, resztki, nareszcie. Dobra, pociągnijmy go na razie do siebie. Wróćmy do głównego tego, tego. Ale no, come on. Dalej, dalej, dalej. Okej, tu możemy podejść.
Tu pourrais amplifier les flammes avec de la poix?
Hmm. Tak, dałoby się. A, czemu tak? Nie o to mi chodziło. Czemu się tak obkręciła totalnie? Hmm. Niestety nie bardzo mogę wrak w ten sposób usunąć. W teorii, no chyba żebyśmy... Bo musimy chyba przejść do tamtego wózka, bo on się nie może przesunąć do nas. A jakbyśmy rzucili tak smołą tam i smołą tu, to bez problemu możemy zrobić tak. Możemy nawet zdążyć chyba otworzyć tą cholerną skrzynkę.
Beau travail! Où sont celui-là?
Okej, nieważne, już nic nie chcę. Dobra. To by się nie chce już... A nie, mogę użyć pryzmatu. Dobra, bo chcę tylko, wiecie, pozbierać te rzeczy ze skrzynki, jak już wszystko wytworzyłem.
Restez avec moi.
Szkoda zostawiać. Okej, mamy żywicę. Dobra, zostaw to.
Ça ira comme ça.
Bien.
Teraz możemy wózeczek przesunąć w kierunku mostu. Zobaczymy, co dalej.
Hé, Hugo, tu réalises combien de fois ces rats ont essayé de nous attraper?
Oui, beaucoup.
Mais on a toujours été plus malins qu'eux. Parce que ils ne tiennent pas les uns aux autres.
A no to tak.
Mais nous, oui.
Exact, il n'ira pas plus loin.
Cet autre rail là-bas, il mène au pont. Du coup, comment on se débarrasse de cette satanée épave?
Laisse-moi voir.
Coś tam jest. Coś tam jest, co możemy podpalić. Okej, po prostu go rozjebiemy w iment i tyle.
Oh! Plus d'épave de chariot.
Il n'y a plus qu'à rejoindre cet autre rail.
J'ai hâte de voir ce qu'il y a de l'autre côté du pont.
Vous êtes sûr que ce porteur est la réponse à ma question?
C'est évident, non?
Okej, szybciutko tu.
Tout conduit ici. Aelia nous a menés ici.
Ces gens sont...
I teraz tu.
Comment tu te sens, Hugo?
Je me sens bizarre.
Bizarre comment?
Idziemy.
Allez, Hugo, on y est presque.
Comment tu peux en être sûr? Parce que cet endroit...
Je le sais, c'est tout.
Je sais que le porteur est la raison pour laquelle Hugo a rêvé de cette île. Mais surtout, je sais qu'on n'a pas d'autre choix.
Très bien, c'était...
To prawda, nie mamy
Non, oublie.
Je suis vraiment désolée.
absolutnie żadnego innego wyjścia.
Mais il faut qu'on le fasse.
Oui. Ne t'énerve pas.
Je suis pas énervée. Je suis triste pour toi.
Ne sois pas.
Smuci się, bo kocha swojego brata i chciałaby, żeby żył. W sumie to jest jedyna rodzina, jaką ma, nie? Ojciec zjedzony przez szczury. A matka, cóż... <laughs> Matka nie jest rodziną. Fajnie, że tam przynajmniej coś nam świeci i będziemy przez most mogli przejść. Dobra, jesteśmy.
On a réussi.
Enfin. Bien joué.
Ouais. Continuons d'avancer.
Trochę nam to zajęło, ale przeszliśmy.
Encore des gardes de l'ordre. Je n'arrive pas à croire qu'elle les a affrontés seuls.
Cette fille devait être une redoutable guerrière.
No w sumie Amicia w sumie też by ich sama pokonała tutaj.
Elle était engagée corps et âme. Et il était tout pour elle.
Et il souffrait, il était en danger. Elle le savait.
Tu sais ce que c'était?
Je sens juste la nuit. Comme dans mon rêve, quand je mourais.
Seigneur, j'espère qu'elle a réussi. Pitié, donnez-nous une piste.
No jeszcze coś z, z tym Feniksem na pewno będzie, bo tu niby, że, że wiecie, Feniks to tylko oznaka zakonu, ale myślę, że tutaj coś jeszcze z tym Feniksem może się pojawić. Pewnie nie bez powodu piórka się pojawiły w tej grze, zamiast kwiatów.